Cześć.
Serdecznie.
Dobry, bry.
Cieszę się, że do nas przyjechaliście. Przygotowaliśmy coś dla ciebie.
Czy już mniej więcej obejrzałeś materiał, który ci wy, wysłałam?
Tak, widziałem teledysk, podoba mi się pomysł, bardzo fajnie.
Tak.
Chłopaki są przygotowani. Myślę, że zrobimy taką dzisiaj małą zajawkę. Może trochę z nami potańczysz, trochę się poruszasz.
Mówisz? To buty mam idealne do tańca, słuchaj.
Tak, czemu nie? Jest sobie. Chłopaki, zapraszam.
Nie, położę torebkę.
Chłopacy są przygotowani, czekają.
O, widzę pełna profeska.
Dawaj. Dobra, ja też.
Dobra, ale super fajnie, że się przygotowaliście, że już macie rekwizyty.
Jak pomysł? Fajnie, podoba się?
Tak, no bo słuchajcie, ogólnie pomysł na to powstał, bo to jest takie, wiecie, wchodzę już w taki etap, chociaż ja tam nie, nie liczę, cyferki nie są ważne, ale zawsze mówiłam, chodzi się o osiemnastkę i czterdziestkę.
Rękawiczki. Tak.
Zawsze próbowałam się upodobnić do jakiejś gwiazdy, no w tamtych czasach oczywiście, zaczynając od Britney Spears, Beyoncé i oczywiście Jennifer Lopez. No. Także no, to były takie gwiazdy światowe dla mnie, które, do których się gdzieś tam inspirowałam, do których no, tańczyłam w dzieciństwie. Przed lustrem i śpiewałam i stroiłam się i chciałam wyglądać tak jak one. I liczyłam, że kiedyś w przyszłości też taka będę. I po prostu stwierdziłam, tak jak mężowi robiłam, że o, no nie.
Super.
No co, jak leżała, to zakładam.
Ekstra!
<laughs> Jak robię imprezę, to robię na grubo, więc po prostu lubię zaskakiwać gości, lubię robić coś innego.
Patryk z nami zatańczy. Jasne.
I u mnie to zawsze tak jest, że każdy jest ciekawy, co tym razem wymyśliłam, więc y,
Czyli będziemy szukać pięknej atmosfery.
lubię motywy przewodnie.
Ekstra.
Dlatego, dlatego jakby tam ten, ten teledysk... Mariah Carey. To jest takie, wiesz, takie jakby pamiętam, gdzie on mi się zawsze podobał. I ten motyw, tak jak wiesz, jak właśnie, e, że ona wychodzi, jest tak w centrum uwagi. O to mi chodziło, to są moje urodziny, ja mam być w centrum uwagi. Chodzi mi, żeby to było takie mega po prostu sceniczne, mega filmowe, teledyskowe. No takie moje. A ty też, tak.
A ja będę na tych urodzinach? Będę na tych urodzinach? Będę, aha. To, to fajnie.
Tak jest. Iska, chodź do nas od razu. Chodź.
Wiadomo, to, do Beyoncé czy do, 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 do innej gwiazdy jeszcze mi daleko. To jest też moje marzenie. Ale oczywiście ja nie poprzestaję na laurach. To, że ja mam czterdzieści lat, to co? Ja mam nie mieć marzeń? Oczywiście, że mam. Ja tak?
Chodźcie, chłopaki.
Już, już?
Tak jest. Jedziemy od razu.
Dobra, gdzie?
Może przodem, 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 przodem.
Dobra.
Dobra, mały y, krok. Jedziemy na salsie, dobra? Możesz podać mi rączkę, spróbujemy.
Dobra, no. Dobra.
I od lewej nóżki. Raz i dwa, trzy i cztery, super. Pięć, sześć, siedem, obrót. Raz i dwa, trzy, cztery, drugi, pięć, sześć i do boku.
I za spokojnie, bo chłopaki nie nadążają.
Ło, hop, hop, Patryk nie patrz.
Ja nie wiem, czy oni za mną zadążą.
Hop, hop, jaka ta, go, go, hej, hop, hop.
I co? Przejść tutaj, tak.
Dawaj dookoła nas. Dobra, teraz dawaj do chłopaków. Hop, hop, fu, ca, ca, go, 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 hop, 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 hej, i w dół, go, hej, ca,
Czy wy dacie mi radę? <laughs>
Jak jeden mnie
Brawo!
Dziękuję, może nie, ale super.
podniesie, to...
Ekstra.
Tak, o właśnie coś tego, tego, tego typu mi chodzi.
Ekstra.
Jeszcze nie mam sali, bo dla mnie ważne jest bardzo sala, żeby były schody.
Zakładam.
Jak schodzę z tych schodów, wy tam tańczycie, to to chodzi to zainteresowanie.
Dobra. Tak?
Trochę jak Marilyn Monroe, nie?
Ekstra.
Bo to też takie, ona też coś takiego miała, więc no, że już ta czwóreczka z przodu będzie, no to mogę wracać do takich e, tych, ale co jest dla mnie ważne, że ja schodzę na dół i tam pierwsze odbiera mnie mąż.
Cool. Tak? Super.
Czyli ja jakby ja jemu jestem przekazana. I każdy gość w ogóle e, taką wejściówką na, na, na moje urodziny jest to, że każdy przychodzi w maskach.
Tak?
Ale że po prostu mówię, jestem taka, że musi być wszystko dopięte na ostatni guzik, to to musi być takie naprawdę dopięte, dopięte.
Bez prób się nie obędzie, kochana.
No nie. Mhm.
Jeśli ma to być zrobione profesjonalnie, to musimy się zrobić.
Dobra, a macie później pomysł, bo wiadomo, goście przyjdą i tak dalej, no to wiadomo, nie będziecie stać, też jak takie supa, też nie chcę, że tylko na chwilę.
Później będą tancerki.
Yes. O, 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 o. To się chętnie zajmiemy.
Brawo ty!
Brawo dla Patryka.
<laughs> Brawo dla Patryka za pomysł.
Dla mnie, dla mnie.
<laughs> Tak, później ciebie będą nosić tancerki, tak.
Ekstra, super.
Tancerki będą miały, tak, jedna będzie mnie nosić.
No to gotowanej.
Fajnie, jak nam wyślesz to miejsce, to sobie też tak jakoś wyobrazimy, coś, coś stworzymy z tym.
Tak, dlatego pierwsze szukam, ale mówię, muszę mieć już jakby coś pod to i dopiero wtedy, jak już będę miała miejsce, dlatego nie mam konkretnej daty.
Super. Ekstra. A, okej. <laughs> Okay. Czyli mamy trochę czasu.
Troszkę mamy, no.
No to ekstra, to super.
Wszystko idzie do przodu, wszystko się bardzo zmienia. Jest duża, jak dla mnie, przepaść między tym, jak kiedyś wyglądał kobiety w wieku czterdziestu lat, a jak teraz wyglądają w wieku czterdziestu lat. Czy nawet w wieku sześćdziesięciu, jak, jak kiedyś wyglądały, a teraz. Kiedyś to były babcie. Ja widzę, jak teraz moja mama wygląda. Moja mama jest przepiękną kobietą, która... Ona chodzi w moich ciuchach.
Wszystko to mi się podoba, mega, ale mam jeszcze taki fajny pomysł, żeby Patryka też włączyć w tą scenę i
No.
O,
Jestem za, jestem za, no.
żebyś ty oczywiście była w centrum uwagi. Co ty na to?
Tak.
na pewno.
Tak? <laughs> Tak.
<laughs> Lubię to.
Dobra, biorę krzesło.
Już mi się podoba.
Jak, jak ja będę w scenie, to ja będę w centrum uwagi.